Co ty zrobiłeś?
Boże! Co ty zrobiłeś?
Co się stało?
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem dogi jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
Siema, tu Dogi, witam w nowym odcinku z Oszusta na moim serwerze, czyli k h c kropka p l, który zresztą będzie startował trzynastego czerwca, więc już was zachęcam do wpisywania, e, te I P serwera do listy ulubionych serwerów, ponieważ, e, wtedy będziecie po prostu widzieć wszystkie nowości na motydy, które będą się wyświetlać, więc naprawdę polecam. E, po tym odcineczkiem fajnie, jakbyście wbili tak pięćset łapek, bo odcinek jest naprawdę bardzo fajny. E, oszust moim zdaniem najlepszy, jaki nagrałem, no po prostu może się trochę wydawać, że to było sztuczne, takie ustawiane, ale nic nie ustawiałem, widzowie, po prostu ziomeczek, y, mnie ogląda, wie, wiedział, że nagrywam, zresztą to po, później powiedział. Powiem wam, że odcinek jest świetny, więc polecam wam obejrzeć cały odcineczek. Mm, ogólnie oczywiście dalej jest kontynuowany maraton. Po tym filmie musicie wbić właśnie pięćset lajków, wtedy rozdam wam peleryneczkę. Wystarczy napisać w komentarzu pelerynkę, zostawić suba, łapę w górę, dzwoneczek. Y, no i jeszcze teksturpaka rozdam wam na pięćset lajków. Y, to nie jest ten teksturpak, to jest inny, ale no ale generalnie i tak jest mega fajny, zresztą zobaczycie sobie na odcineczku. Zapraszam was też na live'a, którego odpalę jutro o godzinie dziesiątej z Dragona. No, no i to chyba tyle i zapraszam do oglądania. Dobra, wracam. Siema.
Elo?
To ty jesteś z tej gildii Żyd?
No?
Ej, mogę do was?
No pewnie.
A ile wy macie rankingu?
Ja mam dwa tysiące sześćset czterdzieści jeden, bo, bo od dzika dostałem faworkę.
Co? Ta, dostałeś od dzika faworkę? Nie gadaj.
No, ale i od dziku sto procent.
A, a mi nie chciał dać faworki, ja mu powiedziałem, że mu pięćset złotych zapłacę i dziku.
Bo to jest frajer.
No on jest frajerem jakimś, a czemu macie w ogóle tak gildii Żyd?
No bo Żydy to są najlepsi, najlepsi ludzie.
Aha. A nie, bo ja myślałem, że ten, że to są właśnie najgorsi ludzie.
Nie. Trzeba żydzić od każdego.
Kurde, no to... Aha, czyli wy po prostu gracie sobie na K H C i sobie żydzicie koksy i temy od y, właściciela.
No. No.
Kurde, no to w sumie wam powiem, że taki dobry plan na biznes, nie? Ej, dobra, mogę do gildii?
No. No pewnie.
Ja generalnie też jestem w trzech procentach Żydem, więc...
O.
Dobra, e, dolacz Zyd. O kurde, ale... A wy macie w ogóle topkę?
Y, teraz będziemy mieć, bo top jeden Zeus to jest mój brat.
To... No, aha.
I teraz powinniśmy mieć topkę chyba.
Aha, czyli... Tylko kurde, no to nie...
Mamy top dwadzieścia jeden.
O kurde, faktycznie! Ale wiesz, że ja miałem z dziesięcioma widzami, którzy mieli trzysta rankingu pierwszą topkę.
<gasps> Naprawdę?
No hopie, miałem pierwszą topę i się wszyscy, ze wszystkich śmiałem. E, do, a czemu w ogóle ty jesteś sam w gildii?
No bo, no bo No bo nikt nie chce dołączać do mnie.
<laughs> Nikt nie chce z tobą grać?
Mhm.
Ja pierdzielę, to może weź jakąś rekrutację zrób.
No właśnie robiłam, ale, ale każdy mi robił oszusta i niszczył gildię.
Ja pierdzielę, co za frajerzy, ja nie wiem, jak tak można robić. To jacyś frajerzy tylko tak robią, nie?
No właśnie.
A ja im mogę dać banicję, bo ja mam kontakt do dzika, nie? Jakie oni mieli niki?
Y, on miał, y, nie pamiętam w sumie, bo to było dosyć dawno, tak z dwa tygodnie temu. Ale oni mieli około dwa tysiące ranku.
On miał nick Dzikuity, nie?
No Dziku, Dziku, y, ty i jeszcze ktoś.
Dzikuity miał nick. I jeszcze ten. Yy, Gradzien, tak?
Mhm, mhm, to oni.
No, ja wiedziałem, to jest dwóch takich frajerów na tym serwerze, ja ich nie szanuję. A ten Gradzień to nie wiem, jakiś grudzień.
No, i od Dziku sto procent.
Nie wiem, myślę, że jest fajny, co to ma być.
No.
Ej, ale w ogóle macie dużo beczek tutaj, ty to wszystko sam zbudowałeś?
No, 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 szyb, znaczy wszystko sam budowałem takiego,
Czyli mówisz, że nie chcieli do siebie dołączyć, nie chcieli ci bu- budować kuboida.
no. Do, dołączyli, dołączyli i, i po prostu zabijali.
Ja pierdzielę, a to jak ty wbiłeś taki wysoki ranking, jak się zabijali?
Zabijali. No bo, no bo mi brat dawał kile też, bo on, bo on jest naprawdę dobry w P V P.
Aha. Ja pierdzielę, to ja ci powiem, że kurde... Ja nie wiem, czemu można sobie ten, tak kile oddawać, to jest chyba banowane.
Nie, proszę!
Ja nie wiem, czy ja się zgłosić nie powinienem, nie?
Nie, proszę, proszę.
No nie, a przeproś, przeproś za to, co... No, dobra.
Przepraszam, dam ci suba.
Dobra, czy to czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, to jest pięćdziesiąty poziom, bo chcę generalnie coś przete-...
Co ty robisz?
Nie, chcę coś przetestować. Coś przetestować tylko. Ja ci... Ej, a wy macie jakiś design? <laughs> Ej, wy macie jakiś design w ogóle tam?
Y, y, nie, bo ja jestem biedny.
Serio, nie macie nawet designu?
No.
Ja pierdzielę, to wiesz co?
No.
Czekaj, czekaj, ty siedź w tamtej fosie, bo ja generalnie ci mogę zrobić niespodziankę, bo ty, mu, ty mówisz, że kurde, ci wszyscy robią oszusty, to ja ci zrobię niespodziankę, okej?
Johnny. No.
Dobra, dobra. Tylko nie możesz stamtąd wychodzić. Nie możesz stamtąd wycho- wychodzić, bo tak to zepsujesz niespodziankę, okej?
Okej. Okej.
To, we, to weź na razie nie wychodź, ale obiecujesz.
Okej.
Na mały paluszek.
Mhm. Mm. A co to?
No zobaczysz, zobaczysz. Ale nie oszukuj. Masz tam siedzieć. Bo jak oszukasz, a wiesz w ogóle, że jutro się edycja kończy. No kurde, jakiś admin się do mnie tepa.
No wiem właśnie. No bo Dziku to jest y, frajer i on chce skończyć tak szybko edycję.
No. No bo Dziku powiedział, wiesz co on mi powiedział, bo ja z nim gadałem. O kurde, zbugowałem się.
No.
Dziku to jest taki frajer, bo ja z nim gadałem. No ja pierdzielę, czekaj chwilę, bo ja się zbugowałem. Co tutaj się dzieje?
Ok.
Czekaj, ale nie tepaj się na bazę, nie tepaj się.
A jestem cały czas w fosie.
To, to bardzo dobrze.
Jak chcesz, możesz zobaczyć.
Zaraz, czekaj, ja się stąd muszę wytepać, bo ja się zbugowałem. Dobra, okej, żyję. Bo to są jakieś stołniarki. No kurde, tepa się do mnie jakiś admin! Koldzy, wypierdzielaj.
No właśnie ostatnio, ostatnio Dziku i Dzonek, i Dzonek do mnie pisali.
Nubie.
Pisali, że, że mam fajną gildię i mi dali magiczne dwa klucze.
Serio? A to nie jest faworka?
No.
Nie wiem właśnie, bo magiczne klucze to chyba trzeba kupić.
Ej, mi się wydaje, że to jest faworka. Ej, w ogóle mi piszą, żebym dał case. A jak się daje case'y? Jak się case'y daje?
Ej, ej, bo jakiś kubek V dwa do mnie y, zaczepił mnie i powiedział, ej, powiedz, żebym mów nam, mnie do C B.
No. Co to czekaj, ja go mównę.
Co to znaczy?
Jaki on ma nick?
Ja nie wiem. No, jakiś kubek V dwa.
Siema, Kubek, co się dzieje?
User was moved to your channel.
Ten, ja nie.
Co ty robisz?
Kto to jest? Ja go nie znam.
No, ty chciałeś tutaj, żeby cię mównąć.
No ale pogadać chciałem z tobą.
Nie wiem.
Dobra, ja nie wiem, o czym on gada. Dobra, ja go mówiam.
To jest...
User was moved out of your channel.
On jakiś posrany, ja go tam do tego Sopota mównę.
No, jakiś, jak chyba, nie wiem.
Dobra, nie wychodź jeszcze stamtąd. Maciej, jak ty masz w ogóle na imię?
No jeszcze, jeszcze. Yy, Emil.
Emil masz na imię?
No.
A zależy ci na hoperach w gildii?
Yy, a co to?
No, to takie leje, nie? Gdzie tam itemy wylatują, przedmioty.
No. No to nie zależy mi, ale mogą być.
Aha, czyli mogę sobie zabrać.
A gdzie ty jesteś?
Nie no, żartuję, przecież ja, ja ci buduję niespodziankę. Czekaj, czekaj, tylko obiecaj, że nie wyjdziesz, bo ja ci niespodziankę buduję i...
A ok. No, jak chcesz, to możesz dalej zobaczyć. Jestem na takich, yy, czekaj, yy, zielonych sklach.
No. No czekaj chwilę, bo ja mam w ogóle jakiś wolny kilof, zaraz, co to jest? E, Jezu, ja mam w ogóle pół staka beaconów z, Ender, z tego, z Game Moda.
Mogę ci dać, mogę dać ci piętnaście, piętnaście, piętnaście. Bo dostałem od dzika.
piętnaście, piętnaście, piętnaście?
No, dostałem od dzika.
Kurde.
Za pięć złotych.
Czekaj chwilę, ja, ja czekaj, czekaj, muszę ci zbudować tam niespodziankę, bo to wiesz, wiesz o co chodzi, prawda? To trzeba tutaj ogarnąć, tylko naprawdę ja ci powiem, że że chyba się ucieszysz, nie?
No.
Chyba się ucieszysz, bo możliwe, że to będzie nawet spełnienie twoich marzeń.
No.
Mm, czekaj, czekaj, czekaj.
Ale nie zniszczysz mi tą gildię, bo ja budowałem, budowałem to dwa lata i trzy miesiące.
Nie zniszczę ci. Jak dwa lata, jak edycja trwa o wiele mniej?
Klamiesz!
Co?
Kłamiesz!
Nie kłamię. Zaraz. Y, o, dobra.
Mm, to nie wiem.
G trzy. Dobra, no dobra, ej, już, już prawie jest skończona ta.
Co ty tam budujesz? Ty chcesz się bawić w kalambuny, czy co?
Nie, nie, nie. Ja coś o wiele bardziej odjazdowego robię. Tylko, tylko musi, musisz się do mnie tepnąć, nie? Tylko że jeszcze się nie tepa, jeszcze się nie tepa, jeszcze chwila. Teraz jakbyś się tepnął, to byś zepsuł serwer.
Ale nie zrobisz nóżek. Ale nie zrobisz nóżek.
Nie zrobię ci nóżek. Co ty żartujesz sobie ze mnie? Ja nie jestem takim frajerem.
No nie wiem.
Eee, dobra. Dobra. Okej, czekaj, już prawie skończone, wiesz? Już prawie skończone. E, tylko muszę jeszcze ostatnią rzecz zrobić.
Okiś.
Dobra, tutaj, tutaj. E, Eee, no już prawie skończony, już, zaraz, już możesz się tepać za chwilę. Już możesz się za chwilę tepać, dobra, dobra.
Okiś. A to nie robisz u mnie na bazie?
Eee, no robię na bazie, no bo to jest przecież dla ciebie niespodzianka.
Aha.
No to gdzie miałbym robić? Hopie, uspokój się. Dobra, czekaj. Dobra, muszę to zebrać. Dobra, dawaj, tepaj się do mnie. Tepaj się do mnie, byku. Tepasz się?
Tak, już się tepnąłem, tepnąłem się.
Halo? Dobra, to dawaj, czekaj, sprawdzę, czy mi antywi- bo mi tutaj antywirus wyskakuje co jakiś czas. A powiedz coś w ogóle.
Y, e.
Dobra, okej. Yy, dobra, tepam cię. Dawaj, tepaj się do mnie. Ja ogólnie, ja ci oszusta nie zrobię, nie?
I, co to jest?
Nie wiem.
I.
Co ty zrobiłeś?
Boże! Co ty zrobiłeś?
<laughs> Co się stało? Co się stało trzynaście pot? Co się stało? Ej, co się stało?
Nie wiem.
Co ty zrobiłeś?
Wysadziłeś mi to, no.
No, to nie ja byłem, ty...
No i jak ja teraz będę ludziom robił nogi?
No to ty przecież coś zrobiłeś tutaj. Co ty zrobiłeś?
No ja nic nie zrobiłem, nogi, no.
No to... No nie wiem, ty jakiś chory jesteś, ja chciałem tutaj pograć sobie sam w gildię, a ty...
No to ty mi zrobiłeś!
A ty gil... Nie zrobiłem ci tego, chopie! Jak ty normalnie wszedłeś na jakieś płytki i nagle zaczęło wszystko wybuchać.
Odbuduj to teraz.
Ale to nie ja zrobiłem! Chopie!
To ty.
No to nie ja byłem!
Patrz, wysadziło po, poza barierami.
Ja pierdzielę, to... Co ty zrobiłeś? Za barierą wysadziłeś.
Nie. No.
To ja cię zgłaszam do admina.
Czekaj, próbuję się tam tepnąć. Hi.
Ja, ja cię zgłaszam do admina za takie rzeczy.
I. Nie. Dogi, no.
No nie, no ty chyba...
A ty masz fajną pelerynkę, tak śpiew.
A bo ty chciałeś serwer zlagować. Dobra, ja dzwonię do dzika. Dzwonię do dzika, ty chciałeś serwer zlagować.
Nie. Dziku to frajer. J dziku?
Dobra, on ci daje bana.
Nie.
Czekaj, ja cię banuję. Ja cię banuję, patrz, ja mam właściciela.
Nie.
Yy, yy, dać bana trzynaście pod.
Nie. Nie.
Yy, chciał zlagować.
Nie.
Chciałeś zlagować serwer.
Nie. Nie. To ty.
On ch- chciałeś zlagować serwer, to jest wiadome. To po co wysadzałeś tyle T N T?
Nie. No nie.
No piszą tak.
A, a jakiś kobikson się do mnie tepa.
To weź go tepnij. Tep y, S Kobikson?
Zabijamy go? To jedz koksa, to jedz koksa.
Coxbon. To jest Coxbon. Tak? Coxbon się tepa do ciebie?
Ta, tepnąłem go, tepnąłem go.
Dobra, tepnąłem go. No to free kill jest jakiś.
O, zabiłem go.
<laughs> Dobra, easy, easy, dobra. To tak się właśnie nabija rank.
Już mam trzynastą topkę.
Ej, ale ty zabiłeś typa jakiegoś losowego.
No.
No to ja cię chyba muszę...
No?
Dobra, ja cię banuję.
Nie. Nie. Nie.
Dobra, y, ban trzynaście pod.
Nie. Nie.
Nie, błagam, no.
Yy... Dobra, daję ci bana.
Dam ci bekona.
Pró...
Bekona. Bekona ci dam.
Próba y, zniszczenia serwera.
Ej no, dam ci bekona, no. Ej, dam ci, dam ci miecz bogów, dam ci miecz bogów. Ej no! Daj bana.
Nie no dobra, wbijaj, oddam ci to. Nie no, wbijaj, już ci dałem unbana.
Nie zabijesz.
Halo, jesteś? Jak ty miałeś nick?
Dlaczego zginęłem?
Fertin Pot? No bo ten, zbanowałem cię.
Ej, a oddasz mój amulet?
No oddałem ci, wyrzu- tam masz, tam masz, na dole.
Moją rózgę. Gdzie? O.
Tam. Ej, dobra, yy, to ten. Co ja miałem powiedzieć? Czekaj, czekaj, bo zapomniałem, bo ja mam trochę demencję, nie? Eee...
Co ty robisz, dogi?
<laughs> Dobra, jest to oszuste, hopie. Hopie, zabijam cię.
Pozdro YouTube, byku.
Essa. <laughs> Czyli udawałeś?
Tak, <laughs> cały czas. Wiedziałem, że to zrobisz.
Ja to tak myślałem.
I od dziku sto procent.
Ale ja pierdzielę, jak ty epicko, to jaki ja będę miał odcinek dzięki tobie zarąbisty. Dobra, zabijam cię teraz.
Nie ma za co. Dla subów zrobię wszystko.
<laughs> A ty masz kanał na YouTubie?
No, ale sześć subów mam.
Ty?
To tak słabo.
To ja ci wbiję sto ci mogę nawet wbić.
O.
Ale musisz mi oddać killa.
No nie wiem, nie wiem.
Oddawaj killa! Oddawaj killa, rozumiesz?
Mam miecz bogów z grabieżem trzy i magiczne sety, więc no.
A ja w ogóle ja cię chyba wcześniej... A nie, nie zabiję. Hopie, a ja mam G M A jeden i co, i co?
W ogóle chciałem ci kiedyś dać jeszcze, jak grałeś, chciałem ci dać donata miecze bogów, ale no, nie wbijałeś.
No. No nie wbijałem, ale za to trzynastego jest start nowej edycji, nie?
No tak.
O kurde! Nie, nie zabijaj mnie, proszę. Proszę, bana dostaniesz. Jak mnie zabijasz, dostaniesz bana.
Wiesz, że mi magiczna bania przez ciebie sypła.
O, i bardzo dobrze.
Nienawidzę cię.
Dobra, to ja cię zabijam. Pa, raz, dwa, trzy, zęby tracisz ty. Kurde! No czemu ty nie umarłeś?
Mam magicznego seta, więc tak łatwo mnie nie zabijesz.
Ja ci w ogóle potem setuję to obsem, nie?
<laughs>
Co to było? Jak to w ogóle wybuchło?
Ale ci powiem, że się też tak zesrałem, bo myślałem, że to będzie mniej po prostu wybuchnięte.
No a to wysadziłem ci całą gildię tym.
No.
Dobra, ja cię walę na ten krzywy łeb. Pa, pa teraz. Raz, dwa, trzy, kurde. A ty ile masz koksów przy sobie?
Jeszcze jeden.
O kurde, to...
Więc będzie sypa.
Jakim cudem?
<laughs> No bo się dobrałem. Jak ty zjadłeś koksa, to od razu... Aha. <laughs>
No niestety. Dobra widzowie, to ja już kończę odcineczek. Dzięki, że oglądaliście.
No trudno.
Yy, jeszcze tutaj napiszę na czacie pozdrówcie y, ty. Pozdrówcie ty, zobaczymy, czy ktoś pozdrowi. I co, ja już kończę odcinek.
Ty, a oddasz itemki?
Yy, ta, dobra, tepaj już cię. S trzynaście pod. Dobra, okej, ja kończę odcinek, dzięki, że byliście.
O, dzięki.
Ja mu tą gildię zaraz setuję obsydianem jak coś, jakby, <laughs> żebyście się nie martwili, no. I co, ja kończę odcineczek, siema.